Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Ja nazywam się Maciek Matwiej i w dzisiejszym odcinku omówię herb Krynicy Morskiej. Zostańcie ze mną. Krynica Morska. Miasto w województwie pomorskim, w powiecie nowodworskim. Położone na Mierzei Wiślanej między Zatoką Gdańską a Zalewem Wiślanym. Popularny kurort turystyczny z portem morskim, przystaniami morskimi i letnim kąpieliskiem. Herb Krynicy Morskiej to oficjalny symbol miasta ustanowiony 25 listopada 1992 roku. Blazonowanie, czyli heraldyczny opis herbu, przedstawia się następująco. W błękitnym polu tarczy trzy białe żagle na tle pomarańczowego słońca. Z prawej heraldycznej czarna latarnia morska. Z obu stron żagli czarne fragmenty Mierzei Wiślanej. Tarcza w czarnej bordiurze. Symbolika herbu w oczywisty sposób podkreśla wypoczynkowy charakter miasta. Herb miasta uregulowany jest uchwałą Rady Miejskiej nr 6/42/92 z dnia 25 listopada 1992 roku oraz uchwała nr 8/83/11 z dnia 16 listopada 2011 roku w sprawie uchwalenia statutu gminy miasta Krynica Morska. Osobna uchwała nr 9/46/07 z dnia 12 czerwca 2007 roku określa ogólne zasady i tryb używania herbu Krynicy Morskiej. I to tyle, szanowni Państwo, w dzisiejszym krótkim odcinku. Serdecznie zapraszam do playlisty z serią nadmorską. Tam dużo treści z herbami miejscowości, miast nadmorskich. Rozpoczęliśmy od herbu Świnoujścia, przesuwaliśmy się odcinkami w stronę wschodnią. Znajdziecie Państwo m.in. odcinek o herbie Międzyzdrojów, m.in. odcinek o herbie Ustki, czy odcinek popularny, odcinek, który się Państwu podoba, o fladze Gdańska. Także to wszystko, te treści heraldyczno-weksylologiczne w zakładce z serią nadmorską. Do tego również zakładka playlista z herbami polskich miast. Także dla miłośników polskiej heraldyki terytorialnej naprawdę dużo treści. Jeszcze raz dziękuję, jeszcze raz zapraszam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale Herby, Flagi, Logotypy.